Faryzeusze odeszli, naradzali się, jakby pochwycić Jezusa w mowie. Naradzali się, bo Jezus był dla nich niewygodny. To jest koniec Ewangelii Mateusza. Jezus jest już w Jerozolimie i za chwilę to będzie właśnie schwytanie Jezusa, męka. I zobaczymy, że w tym, co tutaj robią, jest przygotowanie oskarżenia przed Piłatem tak naprawdę. Tego tutaj wprost nie napisano. A więc ich strategia jest taka. Posłali ci faryzeusze do niego swoich uczniów, jakby nie samych siebie, tylko takich, no powiedzmy, reprezentantów, żeby się nie narażać. Zawsze często ci, którzy mają władzę, posługują się rękoma innych. Nie chcą sobie pobrudzić rąk. Razem ze zwolennikami Heroda. Co to są ci zwolennicy Heroda? Herod był królem, który był tolerowany przez Cezara, czyli cesarza rzymskiego. On był przez Żydów nie za bardzo lubiany, ale był czymś w rodzaju takiej hybrydowej władzy w Izraelu, czyli zajmował pewną pozycję polityczną. To jest bardzo ważne ta słowa polityka, trochę będzie polityki dzisiaj w kazaniu, chociaż tego nie lubimy. Jest takie pytanie. Stawiają Jezusowi pytanie bardzo podchwytliwe, nauczycielu. I zaczynają swoją strategię w sposób bardzo, chciałbym tu użyć jakiegoś delikatnego słowa, ale powiem wprost, perfidny. Wiemy, że jesteś prawdomówny. Takie pochlebstwo. Drogi Bożej w prawdzie nauczasz. Jesteś prawy, prawdomówny jako Izraelita tak naprawdę. Na nikim ci też nie zależy. Czyli nie oglądasz się na względy ludzkie. Przygotowanie tej strategii to jest bardzo podstępne, bo nie oglądasz się na osobę ludzką. Powiedz nam więc, jak ci się zdaje, to jest bardzo ciekawe pytanie, czy wolno płacić podatek cezarowi, czy nie. No więc oczywiście przypominamy, że lud Izraela jest pod okupacją rzymską, czyli czuje się niewolnikiem Rzymu. Rzym narzuca podatki, z tego w ogóle Rzym żyje. Ale nie tylko Rzym, każde państwo.
I teraz to pytanie oznacza bardzo podstawowe pytanie dla nich. My jako ludzie, Izraelici, ludzie czujemy się jako ludźmi wolnymi, a jesteśmy w niewoli. Więc mamy ten system szanować, system rzymski, czy mamy się buntować przeciwko niemu? To jest ciekawy czasownik użyty, czy wolno. Powinno się powiedzieć, czy powinniśmy i tak dalej. To jest wolno. Czy jesteśmy ludźmi wolnymi? Płacić czy nie płacić? Przecież to jest zły system, niesprawiedliwy dla naszego ludu. Jesteśmy wolni. I co, mamy swoim oprawcom płacić? Zaraz do tego dojdziemy. I Jezus przejrzał ich co? Przewrotność. Ponieważ gdyby Jezus powiedział, nie wolno płacić tym złym Rzymianom, no to już jest prosta sprawa przed Piłatem. No, nie płacić podatków to ciężka sprawa dla administracji rzymskiej. Wystawiacie mnie na próbę, obłudnicy. Pokażcie mi monetę podatkową. No i przynieśli mu tego denara. Zapytał, już znamy dobrze ten dalszy ciąg, czy jest ten obraz, napis. Można w internecie nawet znaleźć ten słynny denar. Rzeczywiście jest tam napisane Cezar i jego profil. Odpowiedzieli mu Cezara jest wizerunek. No to Jezus mówi logicznie, nie? No to jest Cezara, no więc oddajcie mu to, co do niego należy. Ale Bogu oddajcie, co należy do Boga. Czyli Jezus nie wchodzi w grę, można powiedzieć, taką polityczną, ekonomiczną. Nie wszedł w to. Zupełnie zmienia Jezus sposób myślenia o wierze. Czyli jakby ta wiara Jezusa Chrystusa nie walczy z systemem. Uwaga, to też trzeba wyjaśnić, żeby tego źle nie zrozumieć. Oddziela te dwie rzeczywistości, boską i ludzką, co nie znaczy, że jak jest w świecie niesprawiedliwość, albo podatki są niesprawiedliwe, nie należy z tym walczyć, nie? A w sposób zgodny z prawem. Rozumiemy się. Mamy respektować prawo obowiązujące, co nie znaczy, że może nam się wydawać, że prawo czasami jest, zwłaszcza podatkowe, niesprawiedliwe, prawda? My nie jesteśmy anarchistami, my chrześcijanie, czy rewolucjonistami. Ale to, jak jest coś nie tak w systemie, no to od tego są narzędzia także polityczne, żeby to według naszych upodobań jakoś ustawiać. Ale zawsze płacenie podatków będzie bolało.
Jaki z tego dla nas wniosek, bo to jest takie ogólne wyjaśnienie tej Ewangelii, a co my mamy z tego wynieść? Oddajcie Bogu, co należy do Boga. Żyjemy w dwóch światach. Świat taki, w jakim my żyjemy tu w Polsce, w Europie. To się nazywa demokracja, wolność. Oczywiście wolność w granicach wolności drugiego człowieka, żeby innych nie krzywdzić. No jest to, może nam się wydawać to takie oczywiste, ale to jest wielka łaska. Nawet jeśli, no powiem też o tym systemie ekonomicznym, w jakim żyjemy. Ja miałem, dzisiaj jest w ogóle niedziela misyjna i będzie tydzień misyjny teraz. Jak wiecie, byłem w Afryce na misjach. Trzeba by tego doświadczyć trochę życia w jakimś innym świecie. Afryka jest, ta czarna Afryka zwłaszcza, jest uważana za biedną. To jest takie dyskusyjne. Moje wrażenie o tym kraju, w którym byłem, Wybrzeże Kości Słoniowej, tam nikt z głodu nie umierał. Nie wszyscy zawsze byli najedzeni, ale jadło się dobrze w wioskach. Byłem tam goszczony. Ale jednak praca misyjna pokazuje, jak niewiele człowiekowi do szczęścia wystarczy. A wielu rzeczy brakowało tam. Ja przez 4 lata żyłem bez prądu. Ja wiem, co to jest zapalanie świeczki wieczorem, żeby mieć światło. Szpital był 550 kilometrów, taki prawdziwy. To pierwszy szpital był tyle kilometrów. Stacja benzynowa była 50 kilometrów ode mnie, to i tak blisko. Nie było asfaltu na drogach. I połowa ludzi, właśnie śmierć towarzyszyła każdemu dniowi, bo połowa ludzi w tym kraju nie przeżywała wtedy, nie wiem jak jest teraz, do 20 roku życia umierała połowa populacji. I młodsze dziecko, tym większy był procent śmiertelności, wśród niemowląt oczywiście. Więc to może, dlaczego ja to mówię? Żeby teraz trochę zawstydzić.
Te monety Cezara, te banknoty, one są błogosławieństwem Bożym. Ja to często powtarzam, żeby nie demonizować pieniędzy. Pieniądze są moralnie obojętne, jak mówi teologia. To znaczy nie są ani dobre, ani złe. Tylko można ich dobrze albo źle używać. Dobrze jest mieć pieniądze. Bo w tym systemie, w jakim żyjemy, i właśnie tu wracamy do tych podatków, pewien, jakby to powiedzieć, poziom zarabiania jest potrzebny, żeby normalnie funkcjonować w tym systemie, w którym jesteśmy. Prawda? Żeby zapłacić te podatki, ale przede wszystkim oczywiście sklepy, rachunki i tak dalej. Tego pieniądze nie są niczym złym. Ale niech one będą czymś w rodzaju takiego, tak jak ta moneta Cezara, nie? Masz ją dzisiaj, a jutro musisz ją oddać. Nie? Wolność wobec pieniądza. Trzeba ich zarabiać jak najwięcej, oby, żeby godnie żyć, ale nie, żeby nie było nam żal ich. Nie? Można ich nagromadzić wiele i nie zdążyć ich wydać. A to jest przyjemne, jak człowiek po jakimś czasie, kiedy mu brakowało pieniędzy, prawda? Nagle przypływają te pieniądze, to czuje przyjemność wydawania, prawda? To też chyba nie jest nic złego, że może nareszcie normalnie żyć. Więc szanujmy to, co mamy, walczmy o lepszy byt, także materialny i ten systemowy. Polityka nie jest przecież niczym złym, znaczy musi. Natomiast traktujmy to wszystko jak coś przejściowego, jakiś środek do naszego życia, bo są rzeczy o wiele ważniejsze, to, co należy do Boga. Do Boga należy także nasze życie materialne, finansowe, rodzinne oczywiście i tak dalej. Ta rzeczywistość, w której żyjemy, państwo, w którym żyjemy, też należy do Boga przecież. I może podziękujmy za to, że mamy szansę żyć w czasach spokojnych i prowadzić normalne życie.